Dzień dobry. Nazywam się Krystiana Cieślik, jestem psychologiem oraz psychoterapeutą. Na ostatnim czwartym roku kursu w Krakowskim Centrum Psychoterapii Psychodynamicznej rekomendowanym przez Polskie Towarzystwo Psychologiczne. Pracuję z osobami dorosłymi doświadczającymi trudności w życiu, zaburzeniami osobowości, nastroju, potrzebujących wsparcia w kryzysie psychicznym, z trudnościami w rozumieniu siebie i codziennym funkcjonowaniu. Doświadczenie kliniczne zdobyłam w pracy z pacjentami całodobowego oddziału psychiatrycznego w Szpitalu Klinicznym imieniem Józefa Babińskiego w Krakowie, w pracy w gabinetach prywatnych oraz na licznych kursach i szkoleniach. Psychologia była ze mną od zawsze. Od najmłodszych lat interesowało mnie, co kryje się za ludzkimi emocjami i zachowaniami. Z czasem zauważyłam, że ludzie często powierzali mi swoje historie. Czuli się przy tym przy mnie bezpiecznie oraz zrozumieni. Dlatego naturalne stało się dla mnie to, by pójść w kierunku zawodu, który pozwala wspierać innych w lepszym rozumieniu siebie i odnajdywaniu wewnętrznej równowagi. Praca zarówno psychologa, jak i psychoterapeuty nauczyła mnie większej uważności, pokory i akceptacji wobec ludzkich doświadczeń. Dzięki niej patrzę na świat z większym zrozumieniem i przekonaniem, że każdy człowiek ma w sobie potencjał do zmiany i rozwoju, jeśli znajdzie przestrzeń, w której może być naprawdę wysłuchany. W naszej wspólnej pracy zależy mi na stworzeniu atmosfery zaufania oraz bezpieczeństwa. Pierwszych parę spotkań konsultacyjnych ma na celu poznanie tego, jak funkcjonujesz w różnych obszarach życia, tak aby mieć możliwie najlepszy obraz Twojego życia oraz Twoich trudności. Po tym etapie przechodzimy do procesu psychoterapii. Pracuję w nurcie psychoterapii psychodynamicznej, opartej na metodzie terapii skoncentrowanej na przeniesieniu. Dzięki czemu koncentrujemy się na rozumieniu Twoich uczuć i mechanizmów funkcjonowania, u podłoża którego wynikają Twoje trudności. Nieustannie doskonalę swój warsztat psychologiczno-psychoterapeutyczny, biorąc udział w różnego rodzaju szkoleniach, a także poddając swoją pracę regularnej superwizji. Uważam, że zdrowie psychiczne jest istotnym elementem ogólnego dobrostanu człowieka, a celem psychoterapii jest dążenie do jego przywrócenia i przez to poprawy jakości życia. Poza pracą lubię spędzać czas wolny na łonie natury. Lubię czytać książki oraz spędzać czas ze swoją rodziną. Idealną formą relaksu jest dla mnie również malarstwo.